Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zdrapki za 66 zł i na stole trzynastki i siódemki. Także poszukam trzynastków i siódemków, że tak powiem. <laughs> No to zaczynajmy. Zaczniemy sobie od tych maluchów. Mam tu Super 7, Super 13, szczęśliwą trzynastkę, szczęśliwą liczbę 7, wiśniowe 7, Sherry Sherry 7, Crazy 7, Fortunę 7 i Classic Black 7. Zobaczymy, co tu dzisiaj wyczaruję. Czy coś tu się uda wydziałać. Zaczniemy od Super 13, numer 58. I szukamy trzynastki. No już myślałem, że będzie. 28, 46, 20, 36 i 54. Super 13 nie jest super. No to teraz siódemka, numer 89. 3, 9, 5, 8, 6, 2 i 4. Nie ma nic. No to druga trzynastka. Ta już była. Co ty robisz, chłopie? Numer 59. 42, 12, 28, 12, 43, 27, 11 i 59. Także też pusto. No to kolejna siódemka. 77 numer będzie. Tu 7 czy nie? 8, 3, 5, 4, 2 i 6. No nie. Niestety. I ostatnia siódemka. No nie. 36 numer. 9, 5, 8, 2, 3, 4 i 6. Też nie ma. To teraz zdrapki za piątkę. Szczęśliwa liczba trzynastka, numer 34. I szukamy. Może tutaj. Ja mam 17, 28, 3, 2, 16, 18, 27, 24, 6 i 20. Też pusto. To może siódemka z numerem 33. 27, 22, 9, 16, 19, 20, 2, 12, jest 7. No, odcinek nie będzie na pusto. A tu co mamy? No piątka. Jakie to były kontrolne?
C. I to się zgadza. Piątka jest. Mam nadzieję, że to nie ostatnia wygrana na dziś. No to wiśniowe 7 z numerem 35. Szukamy siódemków. Cytryna, ananas, słońce, śliwka, winogrono, arbuz, banan, motyl, kontrolna i kwiat i awokado. Nie ma nic. No to może druga z numerem 34. Będzie siódemka. Na razie same owoce. No. Druga owocówka. Winogrono, śliwka, kwiat i ananas. No, owocowo się zrobiło. No to teraz zdrapki za dyszkę. Na razie słabo. Numerek 20. Zobaczymy, czy to jest szczęśliwe dla mnie. I szukamy siódemek. Na razie nic nie widać. Same gwiazdy. Gwiazdy i wory. No, siódemek brak. Po tej stronie nic, a może po drugiej. Chociaż jedna siódemka. No nie, same wory dają. Przedostatnia gra. No nie widać. I ostatni rządek. No nie, pusto. No to może Fortuna 7. Szukamy portfela i siódemki, numer też 20. I lecimy. Chmury, o jest 7. No proszę. A siódemka mnoży razy 2. Plecak, perła, piłka, wiśnie, kawa, diamenty i jest portfel. No, zaczyna mi się podobać. O, jest druga siódemka.
Zegar, biedronka, klips, karta, rower, jest rower, <laughs> słońce, cytryna, kwiat, balsam i podkowa. Śmieci out. I co tu mamy? Pod siódemką dyszka razy 2,20. Pod portfelem dyszka. I tu dyszka 50 zł. No to już mi się podoba. Kontrolne I. No to chyba tak musi być. O, super zdrapka. I numerek 20. Jednak szczęśliwy dla mnie też. No to może teraz szary, szary, trzy siódemki, numer 9. Może tutaj się uda siódemkę upolować. Same owoce. Pierścionki, inne badziewia. No, siódemki nie ma. No, walizki te. Zaraz się spakuję, jak wygram. I ostatni rząd. No nie, kończymy workiem. To może tutaj. Chociaż jedna siódemka. Daj coś z drapką. No nie, worami rzuca. Przedostatni rząd. I będzie, będzie. I niestety nie. I ostatnia na dziś. Classic <clears throat> Black 7 z numerkiem 19. I szukamy siódemki. <clears throat> Zaczynamy portfelem, gitarą, jabłko, korona, serce, gruszka, tęcza, czapa, drzewko, ptak, auto. No gdzie ta siódemka? Klucz, zegarek, pióro, księżyc, pierścionek, truskawka, świat, pik i samolot. I nie ma siódemki niestety. Ale podsumowując, wynik nie jest tragiczny. Jak na lot to bardzo ładny. Tu mam 50 zł i tu w siódemce 55. Na wkład 66 zł mam 55, także jest rewelacyjnie moim zdaniem.
Życzę miłego dnia i do kolejnego. Cześć!